Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie w grze Black and White. Um, zanim przejdziemy dzisiaj do normalnego odcinka, chciałem wam coś, myślę, dosyć istotnego pokazać. Um, tylko najpierw zajmiemy się moimi wyznawcami, którzy to oczekują tutaj na, na jedzenie.
Róg obfitości. Cud jedzenia.
E, dobra. Ta rzecz, o której zapomniałem wam wcześniej powiedzieć, to świątynia. W świątyni, jak pamiętacie być może, znajdują się najróżniejsze pomieszczenia, najróżniejsze komnaty. I jedna z nich e, jest dosyć interesująca, chyba najbardziej interesująca z nich wszystkich. E, jest to komnata... komnata stworów. O właśnie, zajrzyjmy sobie tutaj. Jest to tak naprawdę wewnętrzna hacienda naszego chowańca.
Chowańca.
Zwoje przedstawiają cechy twojego chowańca.
Można się tu dowiedzieć naprawdę masy bardzo ciekawych, e,
Ten zwój informuje, czego się nauczy.
Napełnij jego mózg złem.
no tak jak powiedzieli. E, przeczytamy tu wszystko chyba, czego nauczył się chowaniec. Wyuczony zachowanie, blablabla. Twój chowaniec nauczył się szukania jedzenia w polach, twój chowaniec umie obsługiwać totem, e, obserwować jak nauczy się korzystać ze spichlerza, twój chowaniec umie łowić ryby. Nie umie łowić ryb. Mhm. E, trzeba mu pokazać, jak wieśniacy łowią ryby, wtedy się tego nauczy. To twój chowaniec nauczy się tańczyć, bardzo fajnie.
Ten pokazuje, jakie cuda potrafi czynić nasz chowaniec. Wow, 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 wow. Pora szerzyć chaos.
E, tak, nauczyłem go trzech podstawowych cudów. O dziwo zapomniał wodę, bo wody też już umiał, też już pamiętał, z tego co pamiętam.
Ten zwój pokazuje stan umysłu chowańca.
Upodobania i zachowania.
Jest całkiem chciwy, rzadko zmęczony, raczej współczujący, um, rzadko przestraszony, raczej swawolny. Myślę, że mój Bóg jest dobry. Czy moje bóstwo poświęca mi uwagę? Bardzo małą. I to się zgadza, to jest prawda i ja osobiście no jestem tego świadom i, i żałuję, ale nie jestem w stanie zrobić zbyt wiele w tym momencie. Anyways, znane chowańcy zero, znane świątynie jeden, stada sześć, znane lasy jeden.
Więcej informacji ogólnych, takich jak wiek i wzrost chowańca. Niech będzie błogosławiony.
<laughs> O, już mi się podoba jeden wpis.
Hej, szefie, możesz zmieniać lub dodawać chowańcowi tatuaże, gdy na nią klikniesz.
Do tego dojdziemy, ale tu jest bardzo <laughs> fajna rzecz, która od razu mi się rzuciła w oczy. Zdrowy jak koń. <laughs> A, jak to konia przystało, spoko. E, charakter dobry, to najważniejsze. Energia, wyczerpanie, odwodnienie. Dosyć zimno, bla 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 bla.
Zjadł jednego człowieka i najprawdopodobniej jest to właśnie treserka chowańców Sable, o czym informowaliście mnie w którymś z pierwszych odcinków. Zabił dwadzieścia siedem zwierząt, on po prostu jest, ma takie parcie na jedzenie mięsa zwierzęcego, że, że mnie to przeraża, ale trudno. Stoczył jedną walkę, wygrał jedną walkę. Nic więcej ciekawego tutaj nie widzimy. Za to możemy jeszcze podejść do naszego chowańca i możemy nanieść mu tatuaż. Ja nie wiem, czy w tym momencie to jest najlepszy pomysł, ale obróćmy go sobie. Zobaczmy, jakby na przykład wyglądał z naszym smokiem na plecach. Albo na ramieniu. Na ramieniu mu dziarę zrobimy. O, za mocno. Słabo te dziary wyglądają, przyznacie sami. Są tragiczne wręcz, dlatego raczej nie będziemy mu robić żadnych dziar. Chciałem wam tylko pokazać, że jest taka opcja. Być może jeśli wygracie w Black and White'a i nie, wiedzieliście, nie wiedzieliście o tym wcześniej, no to będziecie wiedzieć teraz. Um... O, i to jest też bardzo fajna rzecz. E, możemy z tej groty wyjść z powrotem do, do innych salek, a możemy też wyjść bezpośrednio na zewnątrz, co zresztą też zrobimy. E, no dobrze. Naszym, naszym wieśniakom każę tworzyć drewno.
Żywioł konstrukcji. Cud drewna.
Ja tutaj jak najwięcej potrzebuję stelaży. Znaczy, jak to się nazywa? Rusztowań, właśnie, rusztowań. Um, połącz rusztowania. Być może jeszcze coś dobudujemy. Co może, możemy? Siedzibę, bardzo dobrze. A taką większą, jakbym chciał? O, taką właśnie. Pięknie. Jeszcze na domek starczy.
Musimy budować schronienia.
No dobra, nasza główna wioska bardzo, bardzo szybko się rozbudowuje, jak widzicie. To oczywiście plusior. Oni mają jakieś drewno? Mają drewno, poradzą sobie. Ja myślę, że powinienem raczej zająć się tymi innymi. Um, tymi innymi wioskami, bo tutaj, kurczę, oni są troszkę głodni, potrzebują, potrzebują domów mieszkalnych. Wiecie co? Jak tylko pojawią mi się jakieś nowe rusztowania, to zaraz je wbudujemy jakieś hacjendy. Oni z drewnem sobie poradzą. Siedziba, proszę bardzo.
Śmierć.
Mieszkajcie sobie wesoło. E, pojawił nam się tutaj nowy quest. Ja jeszcze nie pamiętam dokładnie. Zdaje mi się, że wiem, co to jest za quest, dlatego przyprowadzę tutaj od razu mojego, mieszk- mojego mieszkańca, chowańca. Mm, jak on tylko się tutaj pojawi, jak tylko tutaj przybiegnie, to aktywujemy sobie quest, bo chyba wiem, o co biega.
Mm, zastanawiam się, co jeszcze nas tutaj ciekawego czeka w najbliższym czasie. E, pisaliście mi tematem tego brakującego questa e, z fałszywym idolem. Mówicie, mówiliście coś, że chodzi tutaj o podbicie e, jakiegoś konkretnego terenu. Zobaczcie w ogóle, jak mój teren się poszerzył. Nie wiem, czy wy widzicie, ale ta linia biegnie aż tutaj. Czyli nasze wpływy dotarły tak naprawdę już pod pierwszą z trzech głównych wiosek Letysa. I możemy już sobie, wow, możemy już sobie nawet zrobić questa jednego, drugiego i tak dalej, i tak dalej. Fajnie. E, dobra, skoro <laughs> mam już tyle questów, to, to zajmiemy się najpierw pierwszym. Hmm, chowaniec gdzie jest? O, jest już na miejscu, super.
To moja kraina! Wynoś się!
Zwiększ swoją moc, wywierając wrażenie na wioskach Letysa.
Spoko, aktywujmy quest.
Moje dzieci poszły popływać, ale jakoś nie wracają. Boję się o nie, a jestem zbyt zmęczona, by ich szukać.
Jest to quest wręcz um, bliźniaczy do tego z pierwszej wyspy. Musimy wyłowić dzieci i położyć je na brzegu. One co prawda raczej nie będą nam specjalnie wdzięczne za to, co robimy, bo one są na samowolce w tym momencie.
Śmierć!
No ale cóż, podejrzewam, że, że jakąś nagrodę od matki tych dzieci dostaniemy. Podnieś dzieciaka i połóż go na brzeg. I kolejnego. Ale tego połóż. Odłóż, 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 odłóż.
Dobrze, idę do domu.
Dobrze, to idź. Dobra. Zdaje się, że im nic nie grozi, że one tonąć tutaj nie mogą.
Dobrze, idę do domu.
Tak mi się wydaje. Zresztą mam nadzieję, że nie będziemy... Nie znajdziemy się w sytuacji, w której będziemy faktycznie mogli stwierdzić, że wow, jednak <laughs> mogą się utopić.
Dobrze, idę do domu.
Dobra, jeszcze dwójka.
Dobrze, idę do domu.
I ostatni. Zdaje się, że to jest jakaś beznadziejna nagroda za ten quest, ale skoro już robimy wszystko, to, to warto było również to zrobić.
Dobrze, idę do domu.
I jak tylko dzieciaki dotrą do domu, to podejrzewam, że wtedy odezwie się matka. No serio, trzeba czekać, aż ten ostatni dobiegnie? Przecież to kupę czasu zajmie. Oho, nie wiem, czy widzi... nie wiem, czy widzieliście, ale tam w tle widać, jak Letys sobie latał.
No dobra, dziecko właśnie przebiegło przez płot. Jest już na ostatniej prostej. Przebiega przez cudzą hacjendę. I...
Dziękuję, że sprowadziłeś z powrotem moje skarby.
No. Super, mamy dozownik, który... No chyba nie powiększa chowańca, co? Cud powiększenia chowańca. Jest to zarąbisty cud, który bardzo by mi się przydał na pierwszej wyspie, żeby zaimponować... E, żeby zaimponować pustelnikowi. Weźmy naszego chowańca na smycz, może od razu aktywujmy mu smycz nauki, może niech się uczy przy okazji.
Śmierć!
Patrzaj. I oto jak nasz chowaniec będzie wyglądał kiedyś.
Śmierć.
Jest mega, prawda? O, mój chowaniec chce być uprzejmy i miły, dlatego pogłaszczymy go, żeby wiedział, że to słuszne zachowanie. Twój chowaniec jest głodny, znajdź mu coś do jedzenia. Co on zjadł? I widzicie, i to się znowu, to jest znowu to samo. To jest znowu to samo. Mi się zdaje, że on podniósł jakiegoś wieśniaka? Go zjadł po prostu w tym momencie, bo ja go pogłaskałem za to, że, e, że on chciał być uprzejmy i miły. No i to jest, to jest absurd totalny, bo, bo nie da się słuchać tych, tych podpisów, tych informacji na dole. Ja, bo wy mi ostatnio zwracaliście na to dosyć często uwagę. Ja naprawdę staram się czytać te informacje, ale te informacje są często sprzeczne z tym, co, co obecnie chowaniec robi i tym, co autentycznie nagradzamy. I to jest bardzo, bardzo problematyczne. Ach, no kurde. Wygląda na to, że mamy drugą ofiarę śmiertelną naszego chyba chowańca. E, dobra. Zwalniam cię ze służby. No zrzuć. Zrzuć smycz. Super. Ym, co teraz możemy zrobić? Teraz moglibyśmy się udać do tej wiochy i zobaczyć, o czym jest ten quest, którego ja totalnie nie pamiętam, ale spróbujmy. <gasps> Pamiętam.
Witaj, wszechobecna potęgo!
No siema.
W dowód wdzięczności naszego ludu mamy dla ciebie podarek!
Tak, tego chłopca z tyłu.
Jesteśmy uduchowionym plemieniem, wyznającym starodawne zwyczaje. Gdy umieści się coś na tym ołtarzu, siła życiowa ofiary zostanie wyssana i dodana do zgromadzonej mocy. Jako dowód wiary złożę dziś na tym ołtarzu mego pierworodnego syna.
To się nazywa dowód wiary.
Ale składanie ofiar z ludzi jest złe. Dlaczego nie ofiarować czegoś innego? Na przykład rośliny.
No właśnie, do nas, do nas należy decyzja, czy autentycznie weźmiemy to dziecko i je położymy na ołtarzu. Oczywiście ono wtedy zginie. Eee, czekajcie, może
Róg obfitości.
dam im troszkę jedzenia.
Róg jedzenia.
Moc wikingów.
Świetnie. A alternatywą dla tego jest zerwanie kilku drzewek i położenie ich na ołtarzu tak, żeby zrefundowały nam.
Ha! Oszustwo.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
No ale mamy dużo drzew, w przeciwieństwie do dzieci.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy. Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Ale daj jakąkolwiek, daj spokój. tysiąc czterysta.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Nie jestem pewien, ile musimy tego położyć. O, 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 coś się ruszyło, czy mi się wydaje?
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Nie. No w każdym razie musimy prze- przeważyć.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Słabo, słabo indeed. Troszkę będziemy się musieli namachać z tymi drewnami, drzewami i tak dalej.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Jestem ciekaw, ile właśnie taki, taki synek dałby tej mocy na ofiarę.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
A teraz? Powyżej trzech tysięcy?
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
O, come on.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
No może i nie, ale tej mocy już się tutaj nazbierało całkiem sporo łącznie.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
Nie wiem, może pięć tysiaczków mamy przekroczyć albo coś.
Hmm, to nie dało zbyt wiele mocy.
O, poszło. cztery i pół tysiąca.
Moc wytworzona przez ofiarę będzie przechowywana do chwili, gdy będziesz jej potrzebować. Dzięki tobie mój syn żyje. Chylę głowę przed twoją wolą.
Luzik. Młody też się cieszy, jak widzicie. <laughs> O, dobra, dziwnie się skojarzenia nasuwają teraz. Skrzynecka! Ciekawe, co dostaliśmy.
Wspaniale. Możemy tym leczyć ludzi.
Czym? Co tam było? O lol, dostaliśmy skrzyneczkę, w której nic nie ma chyba. Chyba że ta aura jak gdyby skrzyni leczy ludzi. Nie jestem pewien. Ciekawe.
Róg obfitości. Cud jedzenia.
Dobra, moc wikingów mocą wikingów, ale ja chyba powinienem zwolnić ich już ze służby, żeby się przypadkiem tam nie przypracowali.
Żywioł konstrukcji. Cud drewna.
Jeszcze może raz machnięcie drewienko. Ale oni szybko to robią. Zarąbiste to jest.
Śmierć.
Żywioł konstrukcji. Cud drewna.
Przenosząc się na kolejną wyspę, na, na bank będę musiał przemyśleć e, zabranie ze sobą kilku rusztowań. Rusztowania są ło, mega potrzebne.
Żywioł konstrukcji. Cud drewna.
A, jeszcze jedna rzecz, którą podpowiedział mi ktoś z widzów, że można zrobić ucznia,
Uczeń stolarz.
ucznia stolarza, o właśnie. I on teraz będzie sobie tutaj, nie wiem, czy kolekcjonował drewno, czy on będzie przyspieszał budowanie rusztowań, ciężko jest mi powiedzieć. Um, no dobra.
Śmierć.
Chyba potrzebuję kolejnych schronień. Zobaczmy, jak my stoimy z, z miejscami mieszkalnymi. No, mamy więcej ludności niż, e, niż należy. Hmm. No dobra, w takim razie co zrobimy? Tu z dozownika cudów zbierzemy cud.
Śmierć.
Hmm, cud drewna. O, wykorzystamy sobie ten stud. Stud. Sorry. Stud ee, stada ptaków. Ale może pokażemy go chowańcowi? Cholera, nie, szkoda. Nieważne, mniejsza z tym. Po prostu zróbmy ten cud nad wioską e, Letysa. Pokażmy jego, jego ludowi, że, że to my tu jesteśmy potęgą. Wzrost wiary o dziewięć. O dziewięć. O, o sto dwadzieścia sześć. To rozumiem. Jeszcze możemy wam podrzucić mój artefakt. To by było bardzo ważne, bardzo potrzebne. Proszę, oto cieszcie się. Oto artefakt mój.
Śmierć.
Dobra, możemy go stąd chyba na razie zabrać. I za jakiś czas podłożyć go tam z powrotem. Tak mi się wydaje. O, widzicie? Oni dostali na przykład siedemdziesiąt cztery wiary za to, że wrócił ten artefakt do nich. Um, tego questa zostawimy sobie na kolejny odcinek. Wolę, żeby przynajmniej jeden quest był w każdym odcinku. Um, czy mam coś jeszcze ciekawego? Chyba nie. Niestety, chyba nie. Um, dobra. Zastanówmy się, co jeszcze mogę tutaj dzisiaj zrobić.
W ogóle te cuda powiększenia chowańca, zobaczcie, jak one szybko się generują. To jest niesamowite. Co tam, chowaniec, porabiasz? Głodny jesteś? Jesteś głodny, to zobacz, chodź. Chodź, na smyczkę wezmę. I on nom, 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 nom będzie. No. I po brzuszku. W ogóle śmieszne jest to, że go nadal muszę głaskać po tym brzuchu, żeby on się kapnął, że on ma coś tam konkretnego zjeść.
Śmierć.
I co, smakowało? Będzie częściej zjadać takie rzeczy. Dobrze, głaszczę go. Głaszczę go i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Śmierć.
No dobra, świetnie. Powiedzmy, że nic złego się nie stało. Nie, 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 chowaniec, chodź, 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 chodź. Ja już widziałem, co tym chciałeś robić. Ja już widziałem. Tutaj się wypróżnij. Rób sobie, co chcesz. Nie w wiosce. Mm. O, widzicie, znowu się stworzył ten cud. cud. Ile nam potrzeba, żeby wioska Letysa w nas uwierzyła? pięćset sześćdziesiąt. No to nie jest dużo. Czy to jest wioska, w którą ktoś wierzy? Potrzeba pięćset do wiary. O, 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 widzicie, tamtą wiochę sobie możemy szybciutko przejąć. E, zrobimy to tak, zabierzemy...
Zwiększ swoją moc, wywierając wrażenie na wioskach Letysa.
Ta, cokolwiek. sto sześćdziesiąt dwa, jak pięknie. Jak my ich łatwo możemy tutaj przejąć, co? Zobaczymy, czy spodoba mi się cud. Zwiększony cud leczenia. Oczywiście, że mi się spodoba.
Zwiększenie.
Gdzie wy jesteście? Tutaj. Proszę. No, normalnie, takie trzy cuda i oni są zaraz moi, nie? Jeszcze sto trzydzieści siedem wiary. Nie wiem, co bym tam mógł zrobić. Jakbym miał, miał jeszcze tego te ptasiory śmieszne, to na pewno przyjąłbym ich od razu. Mm, tu jest całkiem spoko, nie musimy się przejmować niczym. Co to za chatka? Ciekawe, to wygląda, jakby to jakiś quest miał kiedyś być albo coś. Tu też jakaś hacienda jest. Mm. No dobra. No dobra, dobra, dobra. W takim razie ja się nie będę tutaj zapuszczał. Tu jest ok. Z żarciem jakoś sobie radzicie, tylko nie macie gdzie mieszkać. Ok, to damy wam damy wam kolejną chatę. Niech wam się dobrze żyje. Jeszcze jedno wam położymy, a co? Tak już z rozpędu.
Musimy budować schronienia.
I widzicie, i to jest dosyć duży problem, bo oni wszędzie zawsze chcą się budować. Oni, oni mają parcie na budowanie w każdej sytuacji. Ja chętnie bym te ich prośby spełnił, tylko ja, ja cały czas jestem świadom tego, że niedługo my się z tej, z tej wyspy znowu wyniesiemy, przeniesiemy się na nową, kompletnie nową. I rozbudowa na żadnej z tych wysp nie ma najmniejszego sensu.
Śmierć!
No ale dobra, to nic.
Zwiększenie.
To nic, przejmijmy sobie kolejną wioskę.
Musisz powiększać swoje włości.
osiemdziesiąt cztery, no dobra, zaraz.
Śmierć!
Hmm. Jakbyśmy wam zebrali kamienia, położyli ją jego znowu tutaj, na przykład. pięćdziesiąt pięć, no jest to jakiś postęp. I jakbyśmy wrócili tutaj, to co się stanie? Co się stanie, się pytam.
Tak.
Oj, te artefakty są przesadzone, są po prostu za mocne.
Bardzo dobrze, znakomicie.
No wybornie. <laughs> Zobaczcie, że się Lety z broni założył tarczę fizyczną na swoją wioskę. Co za głupek, no. Jego sprawa, jego sprawa. E, żadne questy nam się tu nie odblokowały niestety. Mieszkańcy chcą troszkę jedzenia, ale to nie jest chyba dla nich jakiś problem w tym momencie. W miarę dobrze sobie z tym wszystkim radzą. Zobaczcie, jakiego ma fajnego chowańca.
Oto moja kraina.
Zawsze głodnego, zawsze zmęczonego. Zawsze w ogóle konającego, umierającego, jak się go głaszcze. No, okej, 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 okej. Co się dzieje z chowańcem w tym czasie? Cześć, chowaniec. Jesteś głodny? Albo coś jesteś głodny. Jesteś głodny, ty moje, ty. Chodź, patrz. Pan cię ci da. Pan cię jest zajęty, bo tutaj wioski zdobywa, wiesz? Wyznawców szuka. Walczy z innymi bóstwami. Ty się tu musisz sam zająć, ty już duży konik jesteś. Szamaj, szamaj, szamaj. Smakowało? Bardzo dobrze. No dobra, może się kiedyś tego nauczy. Może kiedyś sobie przyswoi. O, no pięknie. To też pochwalimy. To też pochwalimy. Grzeczny mi się robi.
Śmierć!
Twój chowaniec chce być miły i uprzejmy. Dlatego znowu go pogłaszczę, niech wie.
Więc jeszcze raz, <laughs> skoro już jesteśmy na pętli. Ciekawe, czego to faktycznie coś uczy, czy to po prostu tylko powiela informacje. No, to jest ciężko zgadnąć, bez wglądu do jakiegoś, nie wiem, edytora, statystyk czy czegoś takiego. Pozwolę ci odpocząć. Odpoczywaj sobie jak chcesz. W ogóle nasz sojusznik niedługo nas opuści, tak wam lekko spoilerując.
Musisz powiększać swoje włości.
Ale to nic. Dobra, wiecie co? Chyba będziemy kończyć. W kolejnym odcinku przejmiemy już pierwszą wioskę Letysa, z tych takich głównych wiosek Letysa. Zobaczcie, że mamy tutaj w ogóle wgląd do jego, <laughs> do jego baniek z czarami. Możemy sobie te bańki przejąć. On nic nie będzie w stanie na to oczywiście poradzić. Tymczasem ja się chyba zajmę troszkę jednak rozbudową.
Żywioł konstrukcji. Cud drewna.
A zastanawia mnie jedno. A gdybym na przykład teraz położył... Gdzie jest ta wioska? Gdzie jest ta wioska? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Aj, nieważne. Mniejsza. Zastanawiałem się, co by się stało, jakbym, jakbym rzucił czar na... <clears throat> na stojak czarów. Zdejmijmy czar ze stojaka, żeby przypadkiem nie marnować czasu, żeby już generował nam się nowy. Ach, no i dobrze mi się pysie, to naprawdę to jest wszystko na dzisiaj. Troszkę nawet zrobiliśmy, troszkę więcej niż się spodziewałem, że będziemy w stanie zrobić. Moje wiochy coraz bardziej się rozbudowują.
Podbij królestwo Letysa, odbierając mu wioski.
Kazer bawi się w Captain Obviousa, ale to nic. E, widzimy się w kolejnym odcinku. E, trzymajcie się, cześć!